Mój znajomy pasjonował się swoją pracą. Pracował z ludźmi nie w pełni sprawnymi i po kilku latach pracy miał swój własny autorski program, który opracował, ale którego jeszcze nie mógł prowadzić, ponieważ nie miał odpowiedniego stanowiska. I pod koniec roku szkolnego, bo to była placówka szkolna, wezwała go dyrektorka i powiedziała: jestem pod wrażeniem pana pracy, przyglądam się już od paru lat, chciałabym, żeby prowadził pan autorski program, i awansowała go na wyższe stanowisko niż się spodziewał. Oczywiście za tym szły też wyższe zarobki. I wydawałoby się, że spełnienie marzeń, ale on miał dylemat. Kiedy tylko usłyszał, to w zasadzie dylemat rozwiązał się w jednym momencie. Powiedział: dziękuję pani dyrektor, to jest coś, o czym marzyłem całe moje dorosłe życie, ale niestety nie będę mógł przyjąć tej oferty. Ona była zdziwiona, mówi, ale dlaczego, co panu nie pasuje? On mówi, wszystko mi pasuje, oferta jest cudowna, ale postanowiłem wyjechać z Polski i razem z moją narzeczoną dołączymy do takiej chrześcijańskiej wspólnoty życia i będziemy zajmować się głoszeniem Ewangelii, modleniem się za chorych. Ona mówi, no ale jak tam będziesz zarabiał? On mówi, tam będziemy wolontariuszami. No mówi, na długo wyjeżdżasz? On mówi, no na rok, a po roku zobaczymy. Ona mówi, po roku będzie to stanowisko czekało na ciebie. Po prostu bardzo chcę, żebyś to prowadził. On mówi, wie pani, jest możliwe, że po roku wrócę i przyjmę to stanowisko, to bardzo hojne z pani strony. Natomiast z drugiej strony chcę powiedzieć, że raczej moje plany i mojej narzeczonej są takie, że chcemy tam zostać na stałe. I co ta historia pokazuje? Że czasami w życiu mamy większy cel, dla którego poświęcamy mniejsze cele. I taka sama sytuacja jest świętego Pawła Apostoła, czytamy o tym w Dziejach Apostolskim w 25 rozdziale. Niesłusznie oskarżony przez Sanhedryn, stanął przed Festusem, Agrypą i głosił im Ewangelię. Oni usłyszeli ją, ale nie nawrócili się. Co więcej, nie uwolnili go z więzienia, ponieważ odwołał się do Cezara, do Cezara musiał jechać. I można powiedzieć, no, że poniósł porażkę, ale to nie jest porażka. Bardzo ciekawie kiedyś ktoś powiedział, że jeżeli w życiu robimy wszystko, co należy robić, głosimy słowo tak, jak potrafimy głosić, modlimy się tak, jak potrafimy się modlić, to należy oddać to, złożyć to w ręce Boga i pozwolić Jemu, żeby zdecydował o tym, kiedy i jakie rezultaty z tego powstaną. I coś takiego zrobił Paweł. Nie przejmował się tym, że ludzie nie uwierzyli mu, chociaż, jak czytamy tutaj w Dziejach Apostolskich w 25 rozdziale, kiedy już Paweł przemawia i tłumaczy wszystko, więc Jest taki moment, w którym zwraca się do niego król Agrypa i mówi: niewiele brakuje, a przekonałbyś mnie i zrobił ze mnie chrześcijanina. To jest 26 rozdział Dziejów, ja chyba powiedziałem wcześniej 25. Chodziło mi o 26 rozdział Dziejów, wiersz 28. Czyli on widzi, Paweł widzi, Agrypa już jest bliski tego, żeby się nawrócić. Widział, że pewien postęp się dokonał i to jest też dla nas taka lekcja, że czasami głosimy Ewangelię i fajnie jest, jak jesteśmy tymi ludźmi, którzy ludzie mówią, tak, wierzę, podejmuję decyzję, powierzają swoje życie Jezusowi. To jest wspaniałe. Ale czasami jesteśmy tymi pierwszymi ludźmi, których ktoś usłyszy Ewangelię i wyśmieje nas czy odrzuci. Czasami jesteśmy tymi, którzy umocnią tych ludzi w poszukiwaniach, ale jeszcze to nie jest ten moment, kiedy powierzą swoje życie Jezusowi, a czasami jesteśmy tymi ludźmi, których Bóg użyje, żeby doprowadzić. Więc Paweł spokojnie ewangelizował i rezultaty zostawił w ręce Boga. Natomiast i król, i namiestnik, i ci wszyscy, którzy wzięli udział w posiedzeniu, powiedzieli: nie zwolnimy go, bo nie zrobił nic złego, ale odwołał się do Cezara, ma tam jechać. I to było to większe dobro, które Bóg zamierzył. Bóg zamierzył, żeby Paweł dotarł do władcy ówczesnego świata i żeby ten władca razem z ludźmi, którzy byli w jego otoczeniu, usłyszeli Ewangelię z ust Pawła. Oczywiście po drodze Bóg pozwolił Pawłowi głosić Ewangelię w różnych miejscach. Oczywiście po drodze Bóg przeprowadził go przez różne trudności i przeciwności, ale Bóg miał wyższy cel. I tak samo jest w naszym życiu. Bóg ma wyższy cel dla naszego życia. I niestety niektórych może to zmartwi, bo takim najwyższym celem Boga dla naszego życia jest sprawić, żeby nasz charakter stał się taki jak charakter Jezusa, pełen miłości, pokoju, cierpliwości, zaufania, wiary. I to jest największy Boży cel. I dlatego czasami Bóg nie usuwa okoliczności, ponieważ te okoliczności mają sprawić, że my podejmiemy właściwe decyzje i w tych okolicznościach będziemy postępować tak, że nabierzemy cierpliwości. Jak myślisz, jaka to będzie okoliczność, może być różna, jeżeli Bóg nas chce nauczyć cierpliwości? To wtedy Bóg w jednym momencie nie zabierze tych przeciwności, tylko będzie chciał nas uczyć cierpliwości przez pokonywanie tych przeciwności. Ale oczywiście nie chcę brzmieć tak, że Bóg tylko kształtuje nasz charakter, ale to jest jego wyższy cel. I dlatego czasami Bóg nie zabiera pewnych rzeczy z naszego życia, ponieważ jego cel jest wyższy, ukształtować nasz charakter. Ale na szczęście Bóg też często, kiedy już zdamy jakąś lekcję, na jakimś poziomie już umiemy się zachować, tak jak Paweł apostoł pisał o sobie, umiem cierpieć biedę i umiem obfitować. I czasami jest tak, że długo, długo nie przechodzimy z tego momentu, kiedy jesteśmy biedni, robimy co możemy, modlimy się, odkładamy pieniądze, dobrze z nimi zarządzamy, ale jednak Bóg nas nie zabiera z tego poziomu, ponieważ jakiejś lekcji nie przerobiliśmy. Na przykład nie jesteśmy hojni.
Hojni na miarę swoich możliwości. I wtedy, kiedy Bóg zobaczy, że odrobiliśmy pewne lekcje, przenosi nas na wyższy poziom, daje nam większe finanse, czy większy wpływ na ludzi, czy większą służbę, ponieważ widzi, że zdaliśmy egzamin na tych niższych poziomach. Bóg ma zawsze wyższy cel. I co ciekawe, ten mój znajomy, który już o ponad 20 lat jest w tej wspólnocie życia i jego posługa się rozwinęła, ma takie powiedzenie: najpiękniejsze jest zawsze przed nami. Ponieważ to jest doświadczenie jego życia, że Bóg przeprowadza go przez te poziomy i daje mu coraz więcej i więcej, ale co jest ważne, to nie jest automatycznie tak, że minie czas i Bóg mówi, a za 5 lat będziesz, człowieku, miał większą posługę, albo więcej pieniędzy, albo twój wpływ będzie większy. Nie, to się nie dzieje dlatego, że minie 5 lat, tylko dlatego, że my pozwalamy się Bogu prowadzić, dlatego, że jesteśmy posłuszni w tym miejscu, w którym jesteśmy, dlatego, że robimy to, do czego Bóg nas wezwał, żebyśmy robili. To jest dosyć ważne, żeby tak się modlić. Pamiętam, był taki czas, długi czas w moim życiu, kiedy jakby utknąłem. To nie było nic złego. Jakby zarabiałem jakieś pieniądze, miałem fajne relacje, miałem swoją służbę, ale czułem, że utknąłem i nie mogłem ruszyć się dalej. I długo, długo się modliłem o to, wołałem, pościłem, nic się nie zmieniało, w końcu już się pogodziłem z tym. I któregoś razu, słuchając psalmów, poruszyło mnie, że potrzebuję świadomie, intencjonalnie budować swoją wiarę. I zacząłem trochę więcej czasu poświęcać na modlitwę, trochę więcej na słuchanie nauczań, trochę więcej na czytanie książek, trochę więcej zaangażowałem się w posługę. I kiedy ja dałem to trochę więcej, po pewnym czasie Bóg sprawił, że moja służba się rozrosła i Bóg przeniósł mnie w inne miejsce, gdzie mam jeszcze bardziej satysfakcjonujące relacje. Bóg to wszystko uczynił dopiero wtedy, kiedy ja na tym poziomie, na którym byłem, zdałem egzamin. Teraz nie powiem Ci, co to znaczy zdać egzamin w Twojej konkretnej sytuacji. Potrzebujesz tutaj sam myśleć, modlić się, pościć, pytać innych ludzi wierzących, ale kiedy zobaczysz, że na poziomie, na którym jesteś, co Bóg od Ciebie chce i wszystko to będziesz wypełniał, Bóg przeniesie Cię na wyższy poziom, bo On ma wyższy cel. Tym wyższym celem jest po pierwsze ukształtować w Tobie i we mnie charakter Jezusa, a po drugie, żeby przez nasz wpływ coraz więcej ludzi poznawało Ewangelię. I Duchu Święty, dziękujemy Ci, że Ty nas prowadzisz. I Duchu Święty, dziękuję Ci za to, że Ty we wszystkim współdziałasz dla naszego dobra i przeprowadzasz nas przez różne trudności i przeciwności, żeby nasz charakter był taki jak charakter Jezusa. Ale Ty chcesz, żeby także nasza posługa była taka, że jak posługa Jezusa, który przez 3 lata miał ogromny wpływ, który przez 3 lata ukształtował uczniów, który przez 3 lata czynił cuda i znaki, a kiedy odszedł z tego świata, Ewangelia została poniesiona dalej. Duchu Święty, tak jak prowadziłeś Jezusa, tak prowadź także każdego z nas. Niech przyjdzie Twoje królestwo i Boża wola niech wypełnia się w naszym życiu. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.